Za długo było stabilnie. To jest taka ciekawa sytuacja, że kiedy jest za długo stabilnie, człowiek niby wie, że ma jakieś dolegliwości, <clears throat> przepraszam, ale zapomina. I jak zapomina, to stara się żyć normalnym życiem. Czyli stara się żyć w tak zwanym normalnym tempie. Nie mówimy tu o jakby o podkręconym, tylko stara się realizować jakieś zadania. No ogólnie stara się żyć, nazwijmy to normalnie. No i wszystko jest pięknie, ładnie, fajnie, jakiś czas to hula, wydaje się, że a, udało mi się osiągnąć stabilizację na lekach, ogólnie jest już dobrze, ha, ha, ha. Aż w końcu przychodzi taki dzień, ni stąd, ni zowąd, że w nocy dzieją się rzeczy. I przynajmniej u mnie to tak jest, że nagle bardzo źle śpię. Niby śpię, niby nie śpię, jakaś bezsenność, coś jest dziwnie, przebudzam się co trzy minuty. Już wiem, że nie będzie dobrze. Nad ranem wzięłam hydro, więc wydaje się w normalnym trybie, że powinno pomóc. Zazwyczaj pomaga. Yy, no, nie pomogło. To jest normalka, że kiedy się budzę, to wita mnie kilkanaście wiadomości. Przynajmniej bierze się to stąd, że ja późno wstaję i, yy, i ludzie do mnie po prostu w tym czasie piszą. Więc dzień zaczynam od prasówki i od odpisywania na wiadomości. To jest taka norma. A dzisiaj jak zobaczyłam te wiadomości, to stwierdziłam, że wpełzam z powrotem pod kołdrę, bo nie. Mm, mm, mm. I tak, tu pojedynczy telefon, tam jakaś wiadomość. Takie bardzo banalne rzeczy, które wczoraj były banalne, no dzisiaj okazało się, że powodują, że mam wrażenie, jakbym była górnikiem i nagle zawaliłaby mi się kopalnia na głowę. Wszędzie ciemno, duszno i ogólnie za dużo. Na pewno znacie ten stan. Mówię, a dobra, ogarnę się, ja zrobię kanapkę. Wbijam nóż w chleb. Ten sam chleb, ten sam nóż. A ciężko idzie. Z jednej strony, z drugiej. Prawie powiesiłam się tam na tym nożu, wiecie, w sensie, żeby dobić do chleba, żeby się ukroił. Prawie się poryczałam, bo okazało się, że to jest za ciężko. Także jesteśmy na etapie. Udaje się zrobić kanapkę. <clears throat> Przepraszam, ale jest to bardzo ciężkie.
No i w momencie, w którym dzieją się takie stresowe historie, też często, jak pewnie słyszycie, łapie mnie chrypa i trochę blokuje mi się gardło. No a mam na dzisiaj zaplanowane zajęcia. No i tak myślę, dam radę na jeszcze jednej hydro się podnieść? Jakby zajmę czymś umysł, jeszcze dzisiaj się doczołgam do weekendu, czy może jednak się to nie uda? Czy w którymś momencie jednak buchnę płaczem, bo mnie przerośnie dzień? Albo zacznę krzyczeć po prostu sama do siebie, czy może jednak uda się na tej hydroksyzynie do wieczora przeczołgać? No bo jakby, jak słyszycie, nie mam jeszcze jakiejś takiej bezsilności, że nie mogę się podnieść z łóżka, ale już jest mi dobrze, jak leżę, jak nie ma bodźców i tak najchętniej po prostu zamknęła oczy i tak leżała. Mamy właśnie dreszcze, jakieś takie, wiecie, dziwne, dziwne historie związane typowo z tym, że, że pojawiają się jakieś właśnie jakieś lęki, jakieś poczucie niemocy, takie wrażenie przebodźcowania. Od razu w takim momencie zaczynam się też pocić, właśnie mam, mam chrypę, mam dreszcze, często pojawia mi się też gorączka ze stresu. No, także zaraz rypnę jeszcze jedną hydroksyzynę i spróbuję się ogarnąć, bo na zasadzie, bo, bo jestem przodownikiem pracy i przodownicy pracy dają radę. No i też dlatego, że staram się, żeby depresja mnie jednak całkiem nie wysadziła znowu z siodła. Na szczęście te, te stany nie są jakieś takie strasznie długie ostatnio i nie są strasznie mm, głębokie mimo wszystko. Bo jak na moje doświadczenia, to takie położenie się na trochę to jeszcze nie jest głęboko. No ale już wiem, że jest słabo i że na pewno parę dni teraz powinnam poleżeć, odpocząć. Co też mam zamiar uczynić od jutra. Żeby dać po prostu ciału odpocząć, umysłowi odpocząć. Także myślę, że weekend sobie robię jakby off, jeśli chodzi o, o kontakty ze światem i chyba po prostu odpocznę. Trzymajcie kciuki, żeby szybko przeszło. Ja trzymam kciuki za was, żebyście czuli się jak najlepiej. I do zobaczenia. Pa!